Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Witam z Was w kuchni. Dlaczego w kuchni? Bo zaraz będę szykować mój pierwszy posiłek od nowej diety. I jakby ten segment nazywam Tina Just Tries, że ja tylko próbuję. I w tym tygodniu przez 7 dni, normalnie robię to przez 5 dni, ale przez 7 dni chciałam zobaczyć, jak taki pełny tydzień będzie wyglądać razem z weekendem. Dzisiaj jest poniedziałek. Jak wygląda dieta keto? Ja teraz mam aplikację Keto Cycle i tutaj oni mi zaplanowali na cały tydzień, na cały miesiąc w sumie swoją dietę, jeśli chodzi o keto. Zaraz Wam wszystko opowiem, co to jest dieta keto, bo to jest mega popularne, bardzo dużo osób chwali. I chciałam po prostu wypróbować, jak to będzie działać na mnie, czy to jest dieta dla mnie akurat, czy lepiej się poczuję. Tak jak z wszystkim, bardzo lubię testować takie rzeczy i próbować i też Wam dać znać, jak to działa. Co mi się podoba w tej aplikacji, to jest, dałam na początku online, wypełniłam ankietę, jakie są moje cele. Jeden cel był, żebym chciała stracić troszeczkę nadwagi. Ja teraz ważę 71 kilo. Ja się super czuję, jakby super się czuję, jak ważę 61 kilo. Jak zaszłam w ciąży z Emcią, ważyłam 64-65 kilo. No i bym chciała wrócić, uwielbiałabym wrócić do wagi takiej przed ciążami, jakbym się, kiedy mieściłam się w mojej, Boże mój, no wedding gown, <laughs> strój ślubny. Wtedy ważyłam chyba 57-58 kilo, ale tak naprawdę powiem Wam szczerze, że super się czuję, jak ważę 60-61 kilo. Wtedy się najlepiej czuję ze swoim ciałem i po prostu taka bardziej pewna siebie. Bardzo ciężko jest, żeby wrócić do tego. Zauważyłam, że po ciąży z Matyldą tak właśnie z 63, z 65 kilo ważyłam i to był taki mój standard, taki po prostu moje ciało tak się tam utkwiło. No i teraz jakby już przestałam karmić i tak dalej, powinnam wrócić do tej wagi, czy ja bym się lepiej czuła, a żeby wrócić do tej wagi przed ciąży właśnie z Emcią i mi zostało tak 5-6 kilo. To prawda jest taka, że ja lubię słodkie rzeczy, ja sobie, jak byliśmy w Stanach, sobie nic nie odmawiałam, też lubię się napić winka, jakby teraz po karmieniu i tak dalej, ja to wszystko lubię, lubię jeść i nie lubię sobie odmawiać i dlatego jakby te kilogramy Utrzymują się, jakby nie mam wymówki. Myślę, że sporo się ruszam tutaj akurat. Codziennie teraz staram się robić 10 tysięcy kroków. Tak raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu staram się biegać, bo tutaj mamy bieżnię. Od momentu, co wróciliśmy ze Stanów oczywiście. To akurat tutaj czuję się ok z tą aktywnością, którą teraz utrzymuję. No tylko ja wiem, że trzeba zmienić tą dietę. No i co właśnie mi się podobało z tego Keto Cycle, to jest ta aplikacja Keto Cycle, właśnie się patrzę. Jak wypełniłam tą ankietę, to mówiłam, żebym chciała schudnąć, podali mi BMI i tak dalej, i tak dalej. Jakby wszystko wypełniłam, jakie mięso lubię jeść, bo też była taka opcja. I czego bym nie chciała jeść, bo na przykład ja nie jem ryb lub owoca morza, ja po prostu nie przypadam za tym. Wiem, powinnam, jest zdrowe, wszystko rozumiem, mi nie smakuje po prostu. No i jakby wtedy dostałam maila właśnie z jadłospisem, no i też jakby przez aplikację mam wszystkie opcje. Co mi się bardzo podoba, ja Wam pokażę tutaj jakby ekran, nagram ekran, co mi się podoba w tej aplikacji, ale bardzo mi się podoba właśnie, że masz cele, ile wody wypić, ile kroków, żeby też zalogować swoje kalorie, ile ważysz, można to zmieniać i tak dalej. I też masz codzienne takie przepisy swoje. Ja na przykład na dzisiaj mam, akurat to mam, John musi jechać na zakupy, ale jajka z awokado. I tutaj jest napisane, jak to się przygotuje. Potem na przekąskę mam orzechy. Ja im powiedziałam, że nie chcę więcej niż pół godziny na każdy posiłek poświęcić, bo po prostu nie mam czasu. Co mi się też bardzo podoba w tej aplikacji, jest opcja, że wybierasz wszystkie przepisy. Tutaj mam wszystkie swoje przepisy. I potem jest opcja, że to wszystko idzie na listę zakupową, co na przykład jak John idzie na zakupy, to bardzo mi pomoże. Dobra, dzisiaj jest pierwszy dzień, będę w trakcie tygodnia Wam pokazywać nie wszystkie posiłki, ale dużo posiłków i zrobię Wam update jakby codziennie, plus dodatkowo na samym końcu Wam pokażę, jak ja się czuję po tym wszystkim. Zaczynamy.
Okej, tak wygląda pierwszy posiłek. Tutaj jest moje <laughs> Johna. John też jakby niektóre rzeczy będzie jadł ze mną. Bo ja głównie gotuję w domu, so jest trochę zmuszony do diety. Jedynie jeszcze posypałam, kupiłam w Stanach to, ten everything bagel, czy tutaj jest sezam, czarnucha, czarnuszka, no, I don't know, it's delicious. Polecam. No i jak widać, bardzo dobre i skończone. Tutaj kolejny przekąska, jeśli chodzi o keto diet. No i wygląda przepysznie. Witamy dzień drugi, jeśli chodzi o dietę keto. Właśnie robię coś ciekawego. Jajka, ale w mikrofalówce z szpinakiem i serem cheddar. No i baking soda jeszcze potrzebuję. No bardzo, bardzo ciekawy jest ten przepis. Tam są różne przyprawy, ale ja do jajek lubię tą moją przyprawę. I tutaj jakby nie ma carbs, nie ma... No, jest 0% carbs, to myślę, że całkiem spoko na tej diecie. No, myślę, że będzie smaczne śniadanko. Jak się czuję po wczoraj? Całkiem spoko. Dzisiaj się zważyłam <clears throat> i 70 kilo ważę. To <laughs> nie wiem, czy w jeden dzień schudłam kilo, ale no, tak jakby zobaczymy, jak będzie wyglądać to po tygodniu.
We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world, I was one rich little girl. Daydreamer, kidnap me. Take me back, all the way back to them days.
Tak to już wygląda po wyciągnięciu w kubku. Pachnie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No, czuć ten cheddar i tak dalej. Super. I szybko się robi. Ok, kolejny posiłek na lunch, taki późny, bo 14:30, ale dopiero skończyłam spotkanie. Sałatka taka grecka z fetą.
Witajcie, dzień trzeci, jeśli chodzi o keto diet. Zrobiłam te same jajka co wczoraj, bo mi tak smakowały wczoraj, że stwierdziłam, że bardzo mam na nie ochotę. Wczoraj trochę zagrzeszyłam i zjadłam arbuza, ale wygooglałam, że to też jest keto, ale jakby miałam przez to 6 posiłków, a nie 5. No, ale ja lubię owoce, so what can I do? Ale ogólnie naprawdę. Jak mówiłam, dzień trzeci. W ogóle dzisiaj rodzice przychodzą i będziemy jeść właśnie jeden przepis z tej aplikacji. Potrzebuję kurczaka do tego, a właśnie w przerwie lunchowej <laughs> to ogarniam. A myślę, że będzie naprawdę całkiem spoko. Mam nadzieję, że im będzie smakowało. I co mi się podobało w tej aplikacji też jest, że można było powiedzieć, że tylko pół godziny, góra pół godziny na ten, jakby mam alergię, dlatego mam oko takie czerwone, ojejku.
In a gown and a crown, barefoot. No mistake ever kept me late.
Przez <laughs> cały film będę wcinać jedzonko. Chciałam wam pokazać taki ala ciasto, to jest jako przekąska, którą zrobiłam. Mega łatwo to się robi, znowu jakby w mikrofalówce można to ogarnąć. No, jak mówię, bardzo fajne. Niektóre te przepisy, <laughs> nie wiem jak mówię, nie wiem jak długo będę na tej diecie, czy może na stałe, czy cokolwiek, ale niektóre te przepisy są naprawdę mega fajne. I ja bym na przykład, jak wieczorem będę miała ochotę na coś słodkiego, czy coś takiego, to zrobić. I to zajmuje, nie wiem, 3-4 minuty i masz gotową przekąskę. Naprawdę super. Albo do kawki. Nie wiem. A będą pytanie, co tutaj jest. To nazywali jakiś peanut butter cake, że tutaj jest masło orzechowe, mąka z migdałów, migdałowa mąka, stevia, jajko, no i to się po prostu wsadza do mikrofalówki. That's it. Tutaj kolejny posiłek, już <laughs> prawie się dorwałam. Rodzice też próbują. Myślę, że będzie całkiem smaczny. Kolejny dzień, kolejne śniadanko. Tutaj awokado, kiełki, jajka z indykiem. Naprawdę super, takie śniadanka można jeść. So maybe after my Kolejny posiłek, czy posiłek, taka przekąska, co jest bardzo fajne i łatwe do zrobienia. To jest ser cheddar i jalapeno, bo jak wiecie, ja lubię ostre. No i się to dodaje po prostu do piekarnika na 7 do 8 minut i robią się takie chipsy. Próbuję pierwszy raz. Pachnie super.
Summer's catching fireflies and winter's on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Daydreamer, kidnap me. Take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown, barefoot.
Jeszcze dodałam do tego stewię, wanilię i cynamonu. No, będzie takie, myślę, że fajne i słodkie. No i tak wygląda śniadanie. Ta granola już po fakcie. Pachnie super. Jakby ciasto trochę pachnie. No. Co Matylda robisz?
Ja lubię, a ona była mózgiem.
No i tutaj, jak widać, <laughs> resztki z wczoraj, ale szparagi, sezon szparagowy jest i ścinamy. Kolejne śniadanie, właśnie takie bardzo fajne, bo różne orzechy z jogurtem naturalnym. Tak mi to zasmakowało i cynamonem, tak mi to zasmakowało, że naprawdę myślę, że większość rzeczy z tej diety <laughs> będę trzymała. Dobra, słuchajcie, już właśnie minął tydzień na tej diecie. Muszę wam powiedzieć, że czuję się super. Schudłam niecałe 2 kilo, bo teraz zważyłam się i mam tam 69,2 czy 69,3. A no jak zaczęłam tą dietę, to mówiłam, ważyłam 71 kilo. No i to, jak mówię, to trwa już tydzień, jak jestem na tej diecie. W ogóle wam nie powiedziałam, co to jest dieta keto. Dieta keto to jest, jak ktoś jest na podstawie tego, że się je naprawdę bardzo mało węglowodanów, <laughs> ciężkie słowo, carbs, <laughs> carbohydrates po angielsku.
No i przez to twoje ciało przechodzi w ketosynthesis, ketosensis i tak dalej, jakby keto coś tam, dlatego się dieta nazywa keto. No i wtedy spala więcej tłuszczu i takie jest udowodnione. W ogóle ta dieta powstała jako dieta dla ludzi, którzy mają padaczkę, jak czytałam o tej diecie i to też dla mnie było ciekawe. No i warto o tym poczytać, bo naprawdę jest mnóstwo artykułów na ten temat. Ale dla mnie było najważniejsze, jak ja się czuję z tą dietą. Czy ja się czuję dobrze, czy ja się czuję źle, bo chyba to jest kluczowe. Dla mnie było ważne, żeby były wszystkie wartości, jakby, które człowiek potrzebuje. Ja bardzo lubię warzywa i owoce i tutaj w tej diecie jest dużo opcji, jeśli chodzi o warzyw i owoców. I te potrawy są takie fajne, łatwe do ogarnięcia i też bardzo smaczne. I to też było dla mnie ważne, bo ja osobiście lubię zjeść. Myślałam, że będzie ciężko, powiem Wam szczerze. Ja uwielbiam makarony, uwielbiam chleby i tak dalej, jak wiecie, bo pieczę chleb. A tutaj naprawdę nie było tak ciężko i przez to, że ta dieta w tej aplikacji, jakby ja jestem osoba, która lubi odhaczać, wiecie, done, done, done. To mi to bardzo pomogło. A pomiędzy posiłkami, co zauważyłam, że chyba nie nagrywałam, pomiędzy posiłkami też są takie snacks, że można mieć różne takie dodatkowe, takie mini posiłki. I tutaj były różne rodzaje orzechy. Zapomniałam w ogóle, jak ja lubię orzechy włoskie, orzechy laskowe. To też jakby często po to sięgałam, albo na przykład wieczorami, no ja lubię na przykład jak coś tam oglądam czy coś, żeby coś chrupać, to jadłam pestki ze słonecznika. No jak mówię, ta aplikacja bardzo mi pomogła i z przepisami, i żeby trochę zrozumieć, że co ja jem, to faktycznie no na 100% to nie jest... Moje porcje są za duże, to też jakby zwróciło mi uwagę trochę bardziej na porcje i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Też dodatkowo z tą aplikacją można płacić za 15 dolarów jednorazowo, jak zapłacisz, to dostajesz cały system ćwiczeń do tego też, co jest bardzo, moim zdaniem, bardzo fajna opcja. A ja jeszcze, no ja dopiero zaczęłam, jakby wróciłam do pracy, mam tutaj kanał na YouTube i tak dalej, i muszę to jakoś wszystko ułożyć sobie, zanim znowu tak aktywnie zacznę ćwiczyć, ale myślę, że w następnym tygodniu też się wezmę za to.
Dla mnie to jest takie ważne, żeby robić takie baby steps. Baby steps to był taki, bym powiedziała, duży baby step i kolejny będzie kolejny baby step. John jak ja powiedziałam, że przechodzę na tą dietę, trochę się zmartwił, powiedział, o nie, co ja będę jadł i w ogóle, bo ja normalnie gotuję. Też mu ta dieta bardzo odpowiada. A jak mówię, no atuty tej aplikacji i atuty tej diety jest, że naprawdę jest duży asortyment, co można jeść. I się na tym skupiałam, że się ucieszyłam, że właśnie sobie gotuję taką zupę brokułową ze śmietaną i z serem. Będzie taki, bo jest deszczowy dzień. I mogę to właśnie zjeść w taki deszczowy dzień. Jest mnóstwo przepisów. I to mi się też właśnie podoba, że można to zrobić w skróconym czasie, że ja tam zaświadczyłam, jakby dałam informację, że do pół godziny, a że ja głównie jem kurczaki i indyki, takie drobiowe rzeczy, ja za bardzo nie jem innego mięsa. Ta lista zakupowa to też jest super sprawa, bo jak mówiłam, John robi zakupy. No i dużo jest takich plusów z tą aplikacją i myślę, że będę ja często korzystać. Czy na 100% przejdę na keto dietę na zawsze? Nie wiem, jeszcze nie jestem pewna, bo myślę, że to jest trochę za krótki czas, żeby powiedzieć tak, będę na 100% keto, jadła keto, ale wiem, że na dzień dzisiejszy, dopóki nie schudnę, nie wrócę do tej wagi właśnie 62-63 kilo, to będę chciała utrzymać tą dietę, bo naprawdę fajnie się czuję, nie czuję się głodna, przepisy są ciekawe. Wczoraj zrobiłam na przykład taki kurczak z kokosem zamiast z bułką tartą. Super sprawa, naprawdę bardzo pyszne. Matylda też wcięła, nawet nie mówiąc o Emci, która zjadła takie ogromne kawałki kurczaka, po prostu takiej to smakowało. I to też właśnie jest fajne, że bardzo dużo tych przepisów można jeść jako cała rodzina, że to nie jest, że ja jestem na diecie, ja gotuję 2-3 posiłki i to jest też moim zdaniem bardzo fajne. No kochani, mam kod rabatowy dla Was, jeśli chodzi o tą aplikację, którą podlinkuję poniżej. I cała reszta informacji, jeśli chodzi o to, też podlinkuję poniżej. No kochani, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, że czegoś nowego się nauczyliście, jeśli chodzi o keto. Ciekawa jestem, czy jesteście na jakiejś diety, czy też stosujecie jakąś taką podobną dietę, jeśli chodzi o niską wartość węglowodanów, <laughs> carbohydrates, carbs, czy w ogóle jak Wam właśnie to sprawdza.
Czy próbowaliście też dietę keto? Też jestem ciekawa, czy wy próbowaliście tą aplikację Keto Cycle, którą, jak mówię, podlinkuję poniżej. No i jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!